I ciach kolejny. Także siemaneczko. W kolejnym vlogu. Szybka akcja, pogoda się uspokoiła. To i siejemy. W sumie tydzień temu sialiśmy Salmak i P K. Pod kukurydzę i buraki. Teraz trochę popadało. Teraz trochę popadało. W sumie dwadzieścia litrów spadło w ciągu dwóch dni. No i troszeczkę też wiało. Dzisiaj w sumie też wiało nawet, nawet. Ale się ogarnęło z tym wiatrem. I można coś tam spróbować. Praktycznie będziemy się sypać pod korek. pięć pięćset mieści. Ma czwórkę ładujemy? trzy sześćset? Coś tego. sześć worków. sześć razy sześć, trzydzieści sześć. No to trzy sześćset. Także zobaczycie, jak to próba wygląda w tym małym agregatku. W komputerze, w komputerze fajnie jest próbę wprowadzić, ale żeby ten materiał, który wyleci z taśmy, go zebrać, tragedia. To jest właśnie jeden minus tego rozsiewacza, ale zobaczycie. I pyk, kolejny. A jeśli chodzi co do naszego składu z teamu, to już dwa vlogi się od jednego majstra pojawiły. Część może go kojarzy, może nie. Z kanału Sebarol. I więcej materiału od niego też się nie pojawiało. W sumie już mam dwa vlogi do zmontowania, ale taką przeplatankę robię mniej więcej, żeby... Dobra. Żeby no nie zazębiały się te osoby te same, tylko filmy wychodzą jak na razie co dwa dni. Czyli jego wyszedł we wtorek.
Yy, mój w czwartek. Nie, źle mówię. Mój wyszedł we wtorek, jego w czwartek. A jutro macie sobotę. Jak ja to nagrywam, dzisiaj jest chyba ósmy. Jutro macie sobotę i jutro tego vloga ujrzycie. Bo ja w sumie nie miałem vlogów na zapas nagrane. I tak właśnie się fajnie poukładało, że będzie przeplatanka taka. Bo tak to by nie było, by wtedy musiało iść jego vlog po vlogu. A tak to fajnie. Teraz w nowym tygodniu i jutro, jak będziecie tego vloga oglądać, to już będę kolejnego vloga nakręcał. Także jak będzie pogoda sprzyjała, to vlogi będą się kręciły praktycznie codziennie, a wy będziecie to widzieć w odstępie dwóch dni. Już przedstawiam. Większość pewnie zapyta, co mnie skłoniło do otwarcia nowego kanału. A mianowicie bardzo, bardzo, ale to bardzo słabe zasięgi yy, starego kanału. On będzie istniał ten mój stary kanał, ale już tam vlogi się nie będą pojawiały, tylko one się pojawiały na tym kanale. Tam na tym starym będę rzucał jakieś właśnie jakieś akcje pod muzykę, to tamto. Zobaczymy. Wszystko wyjdzie z czasem. No elegancko. Tyk, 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 tyk. Jak widzicie, fanfarę zamontowaną na delikatną na Belarusie. A kto nie oglądał filmu z serwisu i zarazem prezentacji ee, Belarusa, znaczy no, prezentacji fanfary, coś tam mniej więcej objaśniłem, jak jest zamontowana. To tutaj gdzieś w prawym albo lewym yy, rogu u góry się wyświetli. Także zapraszam do tego filmu. I też zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, tak jak mówię, dla większego zasięgu. Jak na razie chęci do montowania, jak i nagrywania, trochę czasu jest. Znaczy czasu, no. Zakłada, zakładamy kamerę na głowę i lecimy z tematem. Bo tak to te filmy pod muzykę to by tak szybko nie wychodziły. I oto właśnie szybkim sposobem mamy nasypane tyle, ile nam trzeba.
Pyk. Teraz tylko próbę ogarnąć. Czekajcie, ten nóż niech wezmę, bo zaraz się, się zgubi. Próbę ogarnąć. I lecimy z tematem. Nagrywa się, nagrywa. Prędkość podczas wysiewu dziesięć kilometrów na godzinę. Zaczynamy. Makarenę. Dobra, idziemy teraz ważyć. Ej. Zamachu chyba więcej wyleciało, nie?
A wyciągasz tam?
Już.
A tam, żeby tam nie poleciało ci.
No nie zmieści się do wiaderka. Dobra, czysto.
Delikatnie wyciągnął. Urwało. To chyba sześć.
Co u ciebie, ta?
Właśnie sześć. Tam się przepniesz. Wiaderko sobie na końcu zważymy pusto. Bo nie ważyliśmy.
Powoli.
Nie wejdzie.
Nie.
Jeszcze trochę, bo na drugi raz by nam weszło.
Mogłem wziąć drugie wiaderko.
Cofnij, cofnij. Dobra, połóż. Zważymy teraz. Później dwa razy wagę wiaderka od drugiej. Ile jest?
trzynaście zero dziesięć zero osiem, no.
trzynaście zero osiem. trzynaście dziesięć, zapisz. trzynaście zero osiem.
Hop. Hop. I jeszcze raz.
Łocie.
Gdzie jest?
Uwaga. siedem osiemset czterdzieści.
siedem osiemset czterdzieści, czekaj, czekaj.
Ja wysypać muszę. trzynaście zero osiem.
Zaraz, czekaj.
O! Pyk. Z zasranej końcówki kapie. zero osiem. zero osiem, no.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt dwa, stój. Dawaj wiaderko.
Włączona?
Cześć, no czekaj, poczekaj, się nie sparowała bardzo. Dobra. To pół kilo wiaderko waży, to kilogram trzeba odjąć. Kilogram trzeba.
No tak, bo dwa razy.
No. dziewiętnaście przecinek dziewięćdziesiąt dwa.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dwa to wyjdzie na sto centymetrów. Zaraz się okaże. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dwa. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Wpisz ciężar nawozu. dziewiętnaście przecinek dziewięćdziesiąt dwa i na sto centymetrów wyszło nam trzydzieści dziewięć osiemdziesiąt cztery. Bo ustawiamy sobie posłup taśmy na pięćdziesiąt, wtedy on mniej nawozu wyda i lepiej jest ważyć. Tak to na trzydzieści cztery kilo by trzeba, trzydzieści dziewięć, prawie czterdzieści kilo. I tak wychodzimy to, wychodzimy to, tu jest w ogóle taki spis nawozu. I tu są właśnie parametry z prób kręconych na sto centymetrów, nie? Pyk. Proste jak budowa cepa. Chociaż na początku takie proste nie było. Hydraulikę wyłączyć. Klapkę zamknąć. I widzimy się w sumie na polu. Ale idę, idę. Widzimy się na polu w sumie, ale tak jakby w drugim, kolejnym odcinku. Strzałeczka do później.